Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Grybel, Gadżet Team.
Witam.
Krzysiu, przegrywacie w tym ostatnim pojedynku czternastej kolejki. Dla was nie ostatnim, bo jeszcze zagracie w baraże, ale dzisiaj tłumaczycie się, czemu przegracie z, bara, z Baspalem.
Nie wiem, czemu przegraliśmy z Baspalem. Może, może to, że wróciło, wrócił prawie cały skład, kilku chłopaków kontuzjowanych. Krzysiek miał pauzę. No może brak trochę zgrania, nie graliśmy trochę parę meczów ze sobą, więc, więc trzeba się z powrotem dotrzeć.
Ja mam taką tutaj teorię spiskową. Baspal zasłużenie wygrywa, bez dwóch zdań, ale czy nie odpuściliście, nie odpuściliście trochę tego meczu kosztem, że baraże już za kilka dni?
Może też, może siedziało z tyłu głowy, że ten mecz jest praktycznie, no można powiedzieć, o nic, a najważniejsze, no teraz się skupić wtorek, środa na barażach.
No słyszałem, że chcecie zostać w Ekstraklasie.
Jak najbardziej, bo chcielibyśmy pokazać, jaką jesteśmy faktycznie drużyną, bo niestety w tym sezonie nas gnębiły kontuzje plus zawieszenie Krzyśka, no i po prostu się posypało wszystko, więc chcielibyśmy zostać i w przyszłym sezonie pokazać, chociaż wejść do tej pierwszej piątki.
Zdecydowanie mogę potwierdzić, że mieliście największe wyboje w Ekstraklasie, jeżeli chodzi przynajmniej o personalia.
No tak, no posypało się po kolei, także no w najgorszym momencie brakowało nas sześciu z dziewięciu.
Ale obroniliście się obronną ręką, przynajmniej gracie w barażach. czternaście kolejek za nami. Gadżet Team ma szansę pozostać. Pierwsze pytanie. Różnica między pierwszą ligą, którą graliście, a teraz w Ekstraklasie. Duża jest różnica, jeżeli chodzi o kulturę gry, czy w ogóle nie ma różnicy?
Według kultura gry i tak dalej, no porównywalne są poziomy, nie ma, nie ma takiej przepaści, jak myśleliśmy, że po prostu przyjdziemy i będziemy, będziemy bici na każdym meczu i tak dalej. Można spokojnie powalczyć z każdym, więc, więc nie widzę, nie widzę tej różnicy aż tak dużej.
czternaście kolejek za nami, powtarzam to już po raz kolejny. Gdybyśmy mieli cofnąć czas, masz bagaż doświadczeń tych czternastu kolejek, startujemy od początku. Co byś zmienił?
Nie, nie zmieniłbym dużo. Po prostu w naszym przypadku poprawić obronę przede wszystkim, bo czasami, czasami dziurawa jest ta nasza obrona, a, a tak mamy bardzo dobry, zresztą to pokazują statystyki, e, więc no tyle, no obronę trzeba poprawić i byłoby ok.
Zadam pytanie dzisiaj. Tylicz, Gold Team, kto?
Myślę, że e, Gold Team.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.